Proszę Państwa, ostatnie dni były bardzo tragiczne na terenie powiatu kościerskiego i w tym miejscu zwracam się z gorącym apelem do mieszkańców Kościerzyny i nie tylko, gdyż w większości byli to bardzo ludzie młodzi, którzy ginęli. Osoby, które nie posiadają uprawnień, nie powinny poruszać się po drodze i kłania się tutaj brak nadzoru ze strony rodziców. Dlatego mam jeszcze raz gorący apel. Pilnujmy swoje pociechy. Zasady są bardzo proste. Przestrzegajmy prawa o ruchu drogowym. Gdzie nie można wyprzedzać, nie wyprzedzajmy. Gdzie jest ograniczenie prędkości, trzeba zwolnić. Jeśli wykonujemy manewry związane na drodze, wyprzedzanie, omijanie czy zmiana kierunku jazdy, pamiętajmy o tym, że kierunkowskaz jest to sygnał dla innego uczestnika ruchu, że coś będziemy wykonywać. I tu w jednym przypadku było tak, że osoba się nie upewniła, tylko wykonała manewr lewo skrętu, wjechała na przeciwległy pas i doszło do zderzenia. No zawsze okres wakacyjny sprzyja wypadkom, słoneczko świeci, dziś ta adrenalina podchodzi i każdy chce być królem tych szos, ale niestety rozsądek, rozsądek, jeszcze raz rozsądek. Musimy włączyć myślenie i jechać.